Prawdziwy złotniczy kunszt, luksus i prestiż, mistrzostwo na światową skalę, doskonały sposób na wyrażenie swojego statusu społecznego i klasy. Bardzo wymagający w pracy nawet dla doświadczonego mistrza złotnictwa. Składa się z wielu elementów, które razem doskonale się prezentują. Prawdziwy złotniczy kunszt. Bogactwo detali. Efektowny w nowoczesnym stylu i o idealnych proporcjach. Standardowej wielkości w dwóch kolorach złota z gustownie dodanymi brylancikami. Bogactwo detali. Symbolika i wyrazisty styl. Złoty krzyż z białego i żółtego złota w próbie 583 i z naturalnymi brylantami ma bogatą symbolikę i historyczne znaczenie. Przyciąga uwagę nie tylko ze względu na swój wyjątkowy wygląd, ale także z powodu wartości, jakie wyraża.